Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Witamy w kolejnym odcinku naszego podcastu, w którym rozmawiamy o prawie H R. Ja się nazywam Anna Kamińska, jestem radczynią prawną i wspólniczką w kancelarii Szuszczyński Kamińska i ze mną jest dzisiaj Emilia Królikowska. Cześć.
Cześć, Aniu. Witam Państwa.
E, Emilia u nas w kancelarii zajmuje się kwestiami związanymi z wynagrodzeniem, ale też z aspektami payrollowymi, o których dzisiaj troszkę będzie, również z uprawnieniami pracowników związanymi z rodzicielstwem i czas pracy. To by były chyba takie największe twoje tematy.
Tak.
Bardzo mnie cieszy temat, który wybrałaś na przedmiot naszej dzisiejszej rozmowy, bo będziemy rozmawiać o premiach uznaniowych. I ja jak słyszę premia uznaniowa, to się zawsze zastanawiam, że tak, że tak bardzo kolokwialnie powiem, o co w tym chodzi, no bo z jednej strony mamy premię, z drugiej strony mamy uznaniowość.
Czy to premia, czy to uznanie?
To, to nie są jakby cechy, które się powinny łączyć. Jak to u ciebie wygląda z tymi premiami uznaniowymi?
E, tak, dokładnie. Tutaj trzeba um, to bardzo wyraźnie zaznaczyć, że tak naprawdę mamy um, dwa składniki. E, premie, które są e, roszczeniowe, które mają e, cały wachlarz kryteriów, które są e, z nimi związane, i właśnie uznaniowe nagrody, które nie są niczym zestandaryzowane, właśnie zależą od uznania pracodawcy, od jego woli, i to są dwa osobne świadczenia.
Mhm. Mhm. Na gruncie prawa pracy e, tak zdecydowanie jest, nie? Czyli premia to jest to takie świadczenie, które mówimy też, że ono jest roszczeniowe, bo ja jako pracodawca wprowadzam regulamin, mówię, że jak zrobisz pracowniku A B C, to wypracujesz sobie premię, czyli jak pracownik zrobi A B C, to ja już nie mam nic do gadania, to się jakby automatycznie dzieje, że pracownik tą e, prawo do tej premii nabywa. No i jak ja mu jej nie wypłacę, to ma roszczenie o jej wypłatę.
Tak, tak, dokładnie. Natomiast nagroda no, jest zupełnie czymś innym, e, czymś, co, czego pracownik się nie może domagać, bo e, są dwie sytuacje, kiedy może się domagać, natomiast co do zasady on się tej nagrody nie może, e, nie może domagać.
Mhm.
No chyba że pracodawca mu ją przyzna i stwierdzi, że tak, pracowniku, zrobiłeś świetne zadanie, daję ci tą premię, e, premię uznaniową, nagrodę, no i jej nie wypłaci.
Mhm.
No to wtedy już, skoro on ją przyznał, no to musi ją wypłacić.
Mhm.
Ewentualnie jest jeszcze druga możliwość, kiedy nagroda za jakiś super projekt, za jakieś szczególnie osiągnięcie, gdzie na przykład dwóch pracowników pracowało nad projektem z takim samym natężeniem, oboje się bardzo starali, a na koniec pracodawca wypłaci nagrodę tylko jednemu, no to tu mamy już naruszenie zasady równego traktowania, że jednak to też ma znaczenie i to też ma wpływ na, na tą roszczeniowość nagrody.
Mhm. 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 Czyli ja wtedy tak naprawdę nie mam roszczenia o nagrodę, ale mam roszczenie o odszkodowanie za to, że zostałam nierówno potraktowana, bo mężczyzna w tej samej sytuacji co ja dostał, a ja się narobiłam dokładnie tak samo, a nie dostałam. Ale to jakby jest inna podstawa prawna, jeżeli chodzi o tą dochodzenie tej kwoty.
Tak, tak,
Dobra, czyli mamy premię, mamy nagrody na gruncie, na gruncie przepisów. Oczywiście w praktyce wiadomo, że to nam się często miesza, bo jakaś uznaniowość przy premiach, chcemy, żeby była zostawiona i tak dalej.
tak,
Natomiast ja mam takie wrażenie, jak obserwuję ciebie w pracy, że ty masz często taki temat, który polega na tym, że dzwoni klient i mówi: cześć Emilia, słuchaj, nie wiemy, czy naszą premię uznaniową wliczać, czy nie wliczać do podstawy zasiłkowej, czy do podstawy urlopowej.
tak, dokładnie. To jest jeden z najczęstszych <laughs> pytań, jakie otrzymuję, jeżeli chodzi o payroll, bo tak naprawdę to, że coś nazwiemy uznaniowym, to nie oznacza, że to już jest nagrodą.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc ja wtedy zadaję wachlarz pytań o to, czy są właśnie kryteria, czy pracownicy wiedzą, za co dostają te, te premie, czy wiedzą, jak je wyliczyć, czy gdzieś są one spisane.
Mhm.
Jakby to wszystko ma znaczenie.
Mhm.
I w zależności od tego, jak ustalimy, czym ta premia tak naprawdę jest, czy jest faktycznie nagrodą, czy to jest premią um, uznaniową tylko z nazwy, to zależy to, jak ona wchodzi do zasiłków i do wynagrodzenia urlopowego.
Mhm. Podoba mi się to uznaniowa tylko z nazwy, to jakby zabieram, zabieram ze sobą, no bo to jest tak, jak mówisz, nie? Czyli że nazwa nie ma decydującego znaczenia, bo liczy się praktyka, nie?
Liczy się praktyka.
Bo często jest nawet tak, że pracodawca mówi, ale ja tego nigdzie nie wpisałem, w żadnej umowie, w żadnym regulaminie, nigdzie tego nie mamy zapisanego. Potem...
Ale, ma, ale masz praktykę, masz zasady, które stosujesz, yy, które są powtarzalne i jakby każdy wie, tajemnicą Poliszynela jest, w jaki sposób jest ona przyznawana.
Mhm.
No to, to jest jakby już, to są zasady, tylko niespisane.
Tak jest, bo często jest w ogóle taka sytuacja, tak jak rozmawiamy, że e, pracodawca mówi, nie, u nas nie, u nas to nie jest jakby, nie jest to premia, bo nie jest nigdzie spisana, natomiast na przykład pra- pracownicy już sobie liczą i pod koniec miesiąca wiedzą, ile tej premii uznaniowej powinni dostać.
Liczą. Tak, ale to absolutnie nie jest premia uznaniowa i dlatego ona do niczego nie wchodzi.
Czyli to jest ten przypadek, kiedy premia uznaniowa tak naprawdę staje się tym, co często w praktyce nazywamy premią regulaminową.
Tak. Tak, regulaminową, niespisaną, natomiast jakby wynikającą z praktyki i też już roszczeniową.
Mhm.
Mimo tego, że to nie jest spisane, to jest to już powstaje roszczenie o jej wypłatę. Jeżeli się spełni te kryteria, które zawsze się spełniały i zawsze się ją dostawało, no to już jakby nie ma tutaj o takiego łatwego odwrotu, żeby jej nie wypłacić.
Mhm, okej. Dobra, to już przechodząc do kolejnego wątku, to jak to jest z tymi premiami uznaniowymi? One są czy nie są wliczane do podstawy urlopowej? Może zacznijmy od, od podstawy zasiłkowej.
Eee, tak, to jest właśnie pytanie, które jakby yy, standardowa odpowiedź prawnika, to zależy.
Mhm.
<laughs> e, tak, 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 tak.
Mhm. Ale tak, ale jedziemy dalej, nie stawiamy tu kropki.
To zależy od tego, jak, jak tak naprawdę ona jest przyznawana.
Mhm. Mhm.
Jeżeli jest to e, generalną zasadą przy podstawie zasiłkowej jest to, że jeżeli dany składnik e, jest przyznawany za okres e, wypłaty zasiłku, to wtedy nie wchodzi. Natomiast jeżeli jest on, nie przysługuje za czas wypłaty zasiłku, to wtedy należy go wliczyć do podstawy. I od tego właśnie wszystko zależy, bo jeżeli e, mamy nagrodę, która generalnie nagrody co do zasady są uznawane, że one są w oderwaniu od nieobecności i są przyznawane po prostu niezależnie od tego, czy ktoś choruje, czy nie. I takich nagród nie wliczamy do, do podstawy zasiłkowej. Natomiast jeżeli ta nagroda, pracodawca będzie w stanie udowodnić, że ją umniejszył w związku z tym, że ten pracownik zachorował, no to wtedy już taka nagroda powinna nam wchodzić do podstawy zasiłkowej.
Mhm. Mhm. Czyli jeżeli na przykład miałam sytuację taką, że w projekcie, który okazał się super projektem i pracowników bym chciała dodatkowo za to nagrodzić, było zaangażowanych na przykład pięć pra-, pięciu pracowników i oni ze sobą, i to trwało miesiąc, e, i chciałabym im dać nagrodę, ale jeden był przez pół miesiąca nieobecny, więc daję mu połowę kwoty w porównaniu z resztą, to to będzie ten przypadek, kiedy ja mu daję połowę, ale w podstawie liczymy, bo nieobecność umniejszyła.
Tak, tak. Nie, nieobecność umniejszyła tą nagrodę, więc e, siłą rzeczy musimy wyrównać ją w, w zasiłku, bo pamiętajmy, czym jest w ogóle wynagrodzenie e, chorobowe bądź e, zasiłek.
Mhm. Mhm.
To jest rekompensata tak naprawdę tego wynagrodzenia, które pracownik by e, otrzymał, gdyby nie chorował. No oczywiście z pomniejszeniem, no ale to ma rekompensować to, to wynagrodzenie.
Mhm.
Więc y, siłą rzeczy to, co jest umniejszane, zabierane, powinno wchodzić właśnie nam do tych podstaw zasiłkowych.
Mhm. Okej.
Czyli jeżeli mamy premie, które są regulaminowe, które są, e, mają określone kryteria i w tych kryteriach jest to, że one są umniejszane o nieobecności chorobowe, no to tutaj mamy prostą sprawę, one zawsze będą nam wchodzić do, do zasiłku.
Bo to już jest w ogóle dobrą praktyką, e, i w ostatnich latach właściwie już nie piszemy inaczej, czyli jak ro-, faktycznie robimy regulaminy premiowe, to wprost piszemy, tak? Nie chodzi o to, żeby ZUS się potem musiał nas dopytywać i domyślać, tylko wprost piszemy w zasadach premiowych, co się dzieje w razie nieobecności.
Tak. Tak, tym bardziej, że jeżeli nic nie zapiszemy na ten temat, to jakby ZUS zakłada, że one nie przysługują za okres zasiłkowy, czyli powinny wchodzić.
Mhm.
Więc lepiej jest już zapisać i mieć jakby to jasne, niż e, potem udowadniać przed ZUS-em, że nie, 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 jednak wypłacaliśmy, to wtedy trzeba to udowodnić.
Mhm. Mhm.
A jeżeli mamy już to zapisane i faktycznie tak postępujemy, no to dużo, dużo łatwiej i jest dokładnie.
Tak, jesteśmy trzy kroki dalej. Mhm, okej.
E, to jeszcze a propos podstaw urlop, premia uznaniowa, a, a wynagrodzenie urlopowe?
Tak, i tutaj to też zależy. <laughs> Nie jest łatwo w płacach, nie jest łatwo. To tak, jeżeli mamy typową nagrodę, którą faktycznie jest nagrodą, czyli to jest to jednorazowa nagroda za spełnienie jakiegoś osiągnięcia, za jakiś super projekt, za coś, co jest wyjątkowe zaangażowanie danego pracownika, to ona nie wchodzi nam do urlopu, bo też wynagrodzenie urlopowe jest takie, kiedy y, powinno być takie, jakie by pracownik miał, gdyby pracował.
Mhm. Mhm.
A e, takie jednorazowe nagrody, no nie należy ich uwzględniać w takim wynagrodzeniu urlopowym. Natomiast jeżeli mamy premie, które mm, są roszczeniowe, są stałe, są periodyczne, czyli wypłacane regularnie, no to to już nam się staje taki składnik wynagrodzenia stały bądź zmienny.
Mhm.
Jeżeli mamy premię, która jest cały czas takiej samej wysokości, nie ma żadnych umniejszeń, jest po prostu co miesiąc taka sama kwota, no to to już nam się staje stały składnik wynagrodzenia, który jest jakby wypłacany niezależnie od okresu urlopu, przysługuje za okres urlopu, nic się z nim nie dzieje, nie, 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 nie musimy go przeliczać.
Mhm.
Natomiast jeżeli mamy zmienne,
I wtedy go nie wliczamy w urlopowym.
właśnie to jest tak, że nie wliczamy go do wynagrodzenia urlopowego, bo go wliczamy w pełnej, płacimy go w pełnej wysokości, więc to też nie jest tak, że to jest tak jak wynagrodzenie zasadnicze, że nie umniejszamy, wypłacamy po prostu za okres urlopu.
Tak, bo go płacimy po prostu. Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast jakby ta część za ten urlop jest po prostu w tym już nie jest wyodrębniona.
Mhm.
Natomiast jeżeli mamy składniki, które są właśnie zmienne, czyli mają różne wysokości i one są zależne od różnych kryteriów, to powinniśmy je wliczyć do wynagrodzenia urlopowego zgodnie z rozporządzeniem, byśmy zrobić średnią i je uwzględnić w wynagrodzeniu urlopowym.
Mhm. Mhm. E, tu bym pewnie dopytała tylko, czy ma znaczenie to, czy to jest taka premia, którą wypłacamy za miesiąc, czy za okresy dłuższe niż miesiąc.
E, tak, jakby to ma też dużo znaczenie, jeżeli... E, tak!
Bardzo dużo jest, to zależy w tej, w tej twojej tematyce.
Tak, no niestety to jest właśnie to, to skomplikowane, to piękno płac i, i tutaj całego rozliczeń e, wynagrodzeń, e, że jeżeli mamy premie, które są miesięczne, to one nam jakby wchodzą do, do podstawy e, urlopowej, natomiast jeżeli mamy premie, które przysługują za okres dłuższy niż miesiąc, czyli mamy premię kwartalną, premię roczną, to um, nie wliczamy ich do podstawy urlopowej, bo przyjmujemy, że one już należą nam za, e, że okres urlopu jest traktowany na równi z okresem pracy, czyli nie podlegają umniejszeniu i one są wypłacane po prostu w normalnym terminie wypłaty tych premii.
Mhm. To piękno chciałaś powiedzieć. <laughs> Mhm. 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 Okej. Um, ostatnie moje pytanie na dzisiaj. Takie z lotu ptaka patrzy, masz bardzo dużo tych tematów, jakby wiem, bo one często są związane z wynagrodzeniami, którymi się zajmuję.
Często je przegadujemy.
Często mamy razem e, e, nie, nie powiedzieć rozkminy, dyskusje mamy często razem, co z danym fantem zrobić. To tak z lotu ptaka, z twojej perspektywy, czy w ogóle premie uznaniowe, te takie, nad którymi my się tak właśnie zawsze jeszcze musimy pozastanawiać, co właściwie to jest, to czy to jest w ogóle dobre, to ma przyszłość, czy to właściwie już jest takie, no, na wymarciu?
Pytasz o praktykę, czy pytasz o <laughs> jak nasz idealny świat? Generalnie w praktyce jest tak, że, że nadal one funkcjonują.
Trochę się przyjęły, tak, nie?
Niestety, tak, przyjęły się i one sprawiają tak naprawdę dużo więcej problemów niż, niż pożytku.
Mhm. Mhm.
Natomiast jakby dobrą praktyką, jakby też w świetle nadchodzącej jawności wynagrodzeń, dyrektywy, która nas niebawem czeka, to już nie jest taki dobry pomysł, żeby mieć te premie uznaniowe, które tak naprawdę nie są dookreślone, nie wiadomo czym one są, bo my mm, sami sobie tak naprawdę robimy pod górkę, że tak to kolokwialnie powiem.
Mhm. Mhm. Mhm.
I ja też nie mówię o tym, żeby w ogóle zrezygnować z premii uznaniowych, z nagród. No nie, to są też bardzo fajne składniki, bardzo też doceniane przez pracowników. Jeżeli mamy jakiegoś ekstra zaangażowanego pracownika, to pewnie nagródźmy go, dajmy mu coś ponadto, bo docenimy jego zaangażowanie, ale no to niech to nie będzie nasza podstawowa wypłata, docenienie, tylko to ma być coś uzupełnieniem całego systemu wynagrodzeń, a nie, a nie regułą.
Mhm. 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 Tak jest. Znaczy bardzo mi się podoba to twoje takie zdroworozsądkowe podejście, żeby nie wylewać dzieckom z kąpielą i nie powiedzieć, że od dzisiaj wszystkie nagrody są złe.
No nie.
Natomiast y, faktycznie nagroda jakby z definicji i ta nagroda, która się zusowi mm. podoba i do której on nie ma za- zastrzeżeń, to też proszę, musimy pamiętać o tym, że to jest jakby nagroda to jest coś ekstra, to jest coś wyjątkowego. Nie może być tak, że pół firmy co miesiąc dostaje nagrodę w tej samej wysokości tam przez jakiś dłuższy okres, no bo to po prostu przestaje mieć taki wyjątkowy charakter.
Tak. Dokładnie. I wtedy nam wchodzi periodyczność i jakby stały składnik wynagrodzenia i jest to traktowane już jako właśnie premia regulaminowa, która nam wchodzi do podstaw i żadne zapisanie do tego, że to jest nagroda bądź premia uznaniowa, nie zmieni nam charakteru tego świadczenia, tego realnego charakteru świadczenia.
Mhm. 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 Tak jest. Um, Emilia, podsumowując e, temat i naszym zwyczajem, takie top trzy do, e, do zapamiętania z dzisiejszego tematu. Naj, trzy najważniejsze kwestie albo trzy kroki dla pracodawcy, który chciałby uporządkować te tematy.
E, Przede wszystkim przegląd premii, które funkcjonują i poprawne ich sformułowanie w wewnętrznych dokumentach. E, To, że coś nazwiemy uznaniowe, to nie oznacza, że ono takie jest.
Mhm.
<laughs> I uznaniowa tylko z nazwy.
Uznaniowa tylko z nazwy. Mhm.
I to, że też nazwiemy coś, tak ten składnik uznaniowym, to nie oznacza, że on nam nie wchodzi do podstaw. Wręcz musimy każdy składnik w podstawach bardzo dobrze opisać, żeby prawidłowo go przeliczyć i nie mieć problemów czy to z inspekcją pracy, czy z ZUS-em. Więc nie bójmy się opisywania premii. Bo istnieje takie, nie wiem, czy też masz takie przekonanie, że istnieje takie przekonanie, że jak coś opiszemy, to już po prostu amen, koniec, już jest zabetonowane, nie możemy tego zmieniać.
Mhm. Mhm. Mhm.
No, no nie.
I najgorzej wtedy.
I najgorzej, tak. No, no, no nie, właśnie te opisy mogą nam ułatwić życie.
Mhm. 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 Tak jest. Na pewno nam precyzują i pewne sytuacje czyszczą, a co więcej, my to też pewne rzeczy możemy tak zapisać, żeby jakąś elastyczność sobie zostawić, a nie narażać się właśnie na jakieś zagrożenia z innych frontów, o czym też kiedyś chętnie z Emilią opowiemy.
Tak. <laughs> Również dziękuję.
Bardzo Ci dziękuję za dzisiaj. Dziękujemy Państwu serdecznie. Mamy nadzieję, że troszkę ta premia uznaniowa została odczarowana i zdemi- zdemityzowana.
Odczarowana. Tak, zdemityzowana, tak.
Mhm, niech będzie, niech będzie, że jest takie słowo. E, bardzo dziękujemy i zapraszamy oczywiście na kolejne odcinki. Do zobaczenia.
Dziękujemy, do zobaczenia.